Materiał zawiera spoilery z fabuły Diablo 4. Zresztą widać to po tytule odcinka. Do cholery. Poznając kolejne rozdziały fabuły Diablo 4, a następnie samo zakończenie tytułu, w mojej głowie pojawiło się pytanie, które być może zadaliście sobie i wy. Czy my przypadkiem nieświadomie nie pomagaliśmy tym złym? No ale może od początku. Kiedyś seria Diablo podążała wedle dosyć klasycznego schematu. Mamy anioły, mamy diaboły i mamy tkwiących pomiędzy ich odwiecznym konfliktem ludzi. Anioły są świetliste i dobre, a diaboły są brzydkie i złe. Dlatego też we wszystkich tytułach serii większość czasu spędzamy na praniu po pyskach właśnie tych drugich, dziesiątkując zastępy demonicznych armii i posyłając przywódców piekła z powrotem do domu. No dobra, raz musieliśmy się bić z aniołem, no ale on w sumie trochę zwariował, więc to się nie liczy. W Diablo 4 dostaliśmy jednak swoiste odwrócenie ról. Otóż okazało się, że to anielski Inarius jest mniej wybawicielem ludzkości, a bardziej wrednym złodupcem, zaś demoniczna Lilith pragnie dać ludziom siłę i wolność od wpływów zarówno piekieł, jak i niebios. Czy więc w tym całym rozdaniu Lilith jawi się jako postać pozytywna? Czy my, jako gracze, zamiast walczyć z nią, nie powinniśmy może rozważyć stanięcia po jej stronie? Czy zabijając Lilith w zakończeniu czwartego Diablo przypadkiem nie pozbawiliśmy ludzi ich największego sojusznika? Jak mam nadzieję udowodnić w tym materiale, to też nie jest takie proste, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal, no i witam was w moim dzisiejszym vlogu. Ho, ho, jak to się stało? Drwal w końcu nagrywa coś innego niż te wszystkie denne seriale. No kurka, trzeba czasem sobie odreagować. Pytanie, co takiego Drwal ma wspólnego z Diablo? Nie nazwę siebie ekspertem, jeżeli chodzi o ogrywanie Diablo. Nie jestem weteranem, który przeszedł każdą część po 50 razy. <laughs> Definitywnie nie. To jeżeli chodzi o kwestię fabularną. A starczy powiedzieć, że niewielu gagatków jest w stanie dorównać mi poziomem wiedzy. Moi drodzy, Diablo jest takim dosyć dziwnym uniwersum, którego tak naprawdę byłem fanem, zanim zagrałem jeszcze w jakąkolwiek grę z tej serii. <laughs> A to wszystko przez książki. Dużo książek wychodziło w międzyczasie z Diablo. Ja jako że pochłaniałem fantastykę tak naprawdę w każdej formie i treści, to również i książki z Diablo miałem okazję wszystkie przeczytać. No i dopiero od książek później właśnie zacząłem grać w gry. Nie będę też ukrywał, że z braku czasu, kiedy tylko pojawiło się Diablo 4, no to oczywiście co zrobiłem najpierw? Zaznajomiłem się z fabułą Diablo 4 i poznałem tak naprawdę tą fabułę w większości jeszcze zanim w ogóle do gry usiadłem. No ciekawość to pierwszy stopień do piekła, prawda? Niemniej ostatnio miałem w końcu okazję zagrać osobiście w grę. Dziękuję polskiemu wydawcy za dostarczenie mi klucza do Diablo 4. Także parę słów odnośnie samej gry w drugiej części materiału także się pojawi. Oczywiście jeżeli materiał w takiej formie, a więc nie tyle granie w grę, co gadanie o grach, a nawet nie o grach, tylko o zabiegach fabularnych, jakie są stosowane W danej grze. Jeżeli tego typu materiał wam się podoba, no to napiszcie mi w komentarzu, a kto wie, może pojawi się takich więcej, także i o innych tytułach. No, a teraz przejdźmy już do tego diabełka. Zacznijmy więc od samych aniołów i demonów. O ile demony zawsze chętnie szkodziły ludziom, no bo też ci dla nich byli po prostu kolejnym narzędziem do osiągnięcia celów, o tyle anioły zwykle kojarzone były z tymi, którzy ludziom raczej pomagali. To jednak nie jest do końca prawda, ponieważ siły niebios nie raz i nie dwa pokazały, że ludzkość jest dla nich bardziej dokuczliwą koniecznością, na którą muszą brać poprawkę, niż kimś, o kogo niebiosa dbają z dobrej woli. Nie będę tu robić skrótu z całej fabuły Diablo, bo wtedy ten materiał miałby przynajmniej godzinę, no a nie o to tu chodzi. Przejdźmy więc od razu do głównych graczy fabularnych czwartej części Diablo, czyli do anioła Inariusa oraz demonicy Lilith. Parka ta doskonale pokazuje, że w świecie Sanktuarium prosty podział na dobro i zło nie zawsze jest taki oczywisty. Gwoli szybkiego przypomnienia, to właśnie Lilith i Inarius utworzyli świat Sanktuarium oraz pierwszych Nefalemów, praprzodków ludzi. To właśnie kwestia Nefalemów była zresztą kością niezgody pomiędzy tymi kochankami. Inarius tolerował ludzi tak długo, jak byli oni jego poddanymi i sojusznikami. Lilith zaś wzięła w nich osobną siłę, która miała stawić czoła zarówno piekłu, jak i niebiosom. W Diablo 4 widzimy, że oboje do osiągnięcia swoich celów, o których powiemy za chwilę, potrzebują ludzi. Inariusowi udało się odtworzyć Kościół Światła i zebrać prawdziwą armię fanatycznych wyznawców. Jednakże Inarius nie dbał o ludzi, których zebrał pod swoim sztandarem, nawet jeżeli ci wypełniali jego wolę. Stanowili oni dla niego jedynie narzędzie do osiągnięcia celu. Tym celem zaś było opuścić świat sanktuarium i dostać się ponownie do niebios. By zaś to osiągnąć, Inarius był w stanie poświęcić wszystko i każdego, nawet własnego syna Ratmy, którego zresztą własnoręcznie zabił. Anioł sądził, że zabicie jego dawnej ukochanej, Lilith, załatwi sprawę. I praktycznie pewnym jest, że gdyby dostał on jakieś wytyczne, że aby powrócić do niebios musi choćby właśnie wybić całą ludzkość albo w ogóle zniszczyć świat sanktuarium, to pewnikiem jest to, że Inarius by się na to zdobył. Mało to anielskie, prawda? Czy w związku z tym, że z Inariusa był taki kawał skurczybyka, to właśnie Lilith była tą dobrą? W końcu nie bez powodu nazywa się ją dzisiaj nie tyle antagonistką w Diablo 4, co antybohaterką. Wedle definicji antybohater może mieć cechy negatywne, będące zaprzeczeniem cech heroicznych, bądź może być tych ostatnich pozbawionym, albo posiadać je w ograniczonym stopniu. Antybohater dokonuje też czasem czynów heroicznych, jednak w sposób, w jaki to robi, bądź jego intencje są niekoniecznie heroiczne. W przypadku Lilith jest trochę na odwrót, ponieważ to jej intencje są tutaj dobre, przynajmniej powierzchownie, jednakże sposób, w jaki ona dąży do spełnienia tych intencji, Te już zdecydowanie trudno jest nazwać dobrymi z moralnego punktu widzenia. Tam, gdzie tylko się ona pojawia, pojawiają się także diabelskie zastępy. Ludzie dostają świra, zaczynają popełniać zbrodnie, leje się jucha, no ogółem robi się mało przyjaźnie. Z drugiej jednak strony mamy intencje Lilith. Jak pamiętacie, Lilith chce uwolnić sanktuarium od wpływów zarówno niebios, jak i piekieł, tak aby ludzie sami decydowali o swoim losie i nie byli marionetką w teatrze działań tych wyższych sił. Jednakże teoria to jedno, a praktyka to trochę co innego. Lilith bowiem owszem chce ofiarować ludziom więcej swobody oraz siłę, której ci potrzebują. Jednak równie dobrze mogłaby dopisać, że chętnie to ofiaruje, ale jedynie za swoim światłym przewodnictwem. Daje ona więc nie wybór, lecz ułudę wyboru, ponieważ tak naprawdę wszyscy ci, którzy nie przystają na jej warunki, od razu są u niej na cenzurowanym i często po prostu źle kończą, czego dowodem było choćby to, jak potraktowała Donana i jego syna, którego to, przypomnę, wykorzystała ona jako naczynie dla odrodzenia jednego z demonów. Tylko dlatego, że ojciec młodego odmówił współpracy z Lilith. Zresztą sama Lilith w dalszej części gry otwarcie przyznaje, że nie zamierza ona ratować ludzi. Zamierza wzmacniać tych silnych. Domyślnie tych, którzy pójdą za nią i będą wykonywać jej wolę. Nie będzie się zaś przejmować tymi słabymi, a więc tymi, którzy nie zdecydują się jej służyć. Wygląda więc na to, że tak jak Inarius wykorzystywał wszystkich ludzi do swoich celów i w sumie żaden z nich go specjalnie nie obchodził, tak Lilith też wykorzystywała ludzi do swoich celów, z tą poprawką, że obchodzili ją ci wybrani, ci jej ulubieńcy, ci najsilniejsi, najbardziej lojalni. Pozostaje się więc zastanowić, czy Lilith byłaby w stanie w ogóle dążyć do swojego szczytnego celu przywrócenia wolności ludziom w sanktuarium, gdyby to nie ona miała stać na czele tego nowego porządku. Szczerze wątpię, ponieważ już w książkach sagi Wojny Grzechu opisujących wydarzenia sprzed wieków w stosunku do fabuły Diablo 4, Lilith dokładnie określiła, na jakich warunkach zamierza wspierać ludzi. Czy więc Lilith jest aby na pewno antybohaterką, a nie po prostu kolejną antagonistką? By postarać się to ocenić, musimy spojrzeć nieco szerzej. Prawda jest taka, że sanktuarium od zawsze było teatrem walki w odwiecznym konflikcie. Niezależnie od tego, czy akurat była mowa o otwartej wojnie między niebiosami a piekłami, czy może o niestałym statusie quo. Krótko mówiąc, świat ten oraz zamieszkujący go ludzie skazani byli na odwieczne tkwienie między młotem a kowadłem. I stan ten nie mógł się zmienić dopóty, dopóki sanktuarium oraz ludzie nie staliby się na tyle silni, by w razie czego móc otwarcie przeciwstawić się zarówno niebiosom, jak i piekłom. I taki właśnie był cel Lilith, do którego dążyła wytrwale i dosłownie po trupach. Czy to, że tym sposobem sama chciała stać na czele sanktuarium oraz zamieszkujących tam ludzi, zmienia efekt końcowy? No cóż, Można by się o to sprzeczać. Kto wie, może to nie działania głównego bohatera oraz jego sojuszników, lecz właśnie jej działania, jakkolwiek nienaznaczone okrucieństwem, bezwzględnością oraz chęcią władzy, te działania mogły być jedyną drogą do zmiany trwającego już od tysiącleci stanu rzeczy w sanktuarium. Drogą, która została pogrzebana razem z Lilith. I to naszymi rękoma. Pikanterii w całej tej sytuacji dodaje fakt, że my jako gracze tak naprawdę od samego początku w mniejszym bądź większym stopniu byliśmy manipulowani przez ojca Lilith, czyli Mefista. A jak dobrze wiecie, ten gość to prawdziwy mastermind, jeżeli chodzi o manipulację, planowanie i dalekosiężne ruchy. Jeżeli więc weźmiemy na to poprawkę i jeżeli naprawdę od samego początku rozgrywki kierował on naszymi ruchami, a wszystko to było tylko częścią jego większego planu, wtedy zakończenie gry oraz śmierć Lilith z naszej ręki nabierają dużo bardziej posępnego wydźwięku. No cóż, o wielu efektach naszych działań, tego co zrobiliśmy w Diablo 4 pewnie przekonamy się w dodatku do gry. Piszcie na to w komentarzach, co wy sądzicie o tej sprawie. Jak wy zapatrujecie się na postać Lilith, na kwestię tego, czy warto może było podążać za nią, mimo wszystkiego, co ona tam po drodze odwalała, w imię większego dobra, nazwijmy to. Czy może zło to zło, większe bądź mniejsze, nie ma znaczenia jakie. I po prostu, jak każdego demona, trzeba było ją skrócić o rogi. Komentarze należą oczywiście do was, piszcie, jak wy się na to zapatrujecie, a teraz pozwólcie, że może parę słów o samej grze powiem od siebie, prawda? Nie będę robić recenzji jako takiej, bo zasługiwałoby to na oddzielny materiał, niemniej swoje wrażenia opisać przecież mogę. O ile w tak zwanym lore Diablo wyznaje się więcej niż dobrze, o tyle jeżeli chodzi o gry, to tutaj już nieco mniej. Nie mam naliczonych setek tysięcy godzin na przechodzeniu kolejnych diabołów po wielokroć albo ciśnięciu w multi. Nie mam też specjalnego porównania z innymi grami typu hack and slash. Także oceniając grę z perspektywy, powiedzmy sobie, laika, tytuł jest naprawdę spoko. Bardzo pozytywnie zaskoczył mnie ogrom gry. Mapa jest naprawdę potężna i upstrzona lokacjami wszelkiej maści, których aż roi się zarówno od przeciwników, jak i pobocznych questów. W sumie to patrząc na to, jak po ostatnim patchu tak naprawdę ogrom społeczności Diablo 4 jest wkurzony do czerwoności zmianami w balansach postaci, co jestem w stanie zrozumieć, w końcu pół młodości się przegrało w WoWa, w LoLa czy w inne gry MMO, to patrząc na to z tej perspektywy chyba nawet lepiej, że gram głównie dla fabuły i gram tylko w kampanię. No i właśnie do tej kampanii i do świata gry wracając. Czułem się trochę jak w grach typu The Elder Scrolls, gdzie po fabularnym wprowadzeniu dostaje się co prawda wskazówki, gdzie powinieneś się następnie udać, aby podążać za głównym wątkiem, ale <laughs> równie dobrze możesz zrobić sobie wycieczkę krajoznawczą po świecie sanktuarium. Dobrze jednak, że gdy już podążamy za głównym wątkiem, to posiada on tyle mocnych akcentów, i nie mówię tu o tych świetnych cinematikach, ale po prostu bardzo Bardzo mocnych punktach fabularnych, które pozwalają w niego wejść, wsiąknąć i czekać na to, co będzie dalej. Co jest bardzo istotne przy tworzeniu dobrej historii. Miałem też okazję ogrywać grę na naprawdę dobrym sprzęcie, bo w ramach mojej współpracy z marką Nvidia cisnąłem w Diablo 4 z użyciem karty NVIDIA GeForce RTX 4070, model Phoenix od marki Gainward. I muszę powiedzieć, że nowy Diabeł dobrze wykorzystuje moc zawartą w najnowszych układach GeForce, głównie ze względu na szerokie wykorzystanie technologii NVIDIA DLSS 3. Słowem krótkiego wyjaśnienia, ta technologia zwiększa płynność rozgrywki poprzez dosyć sprytny trik. Mianowicie pomiędzy dwiema następującymi po sobie klatkami tworzy ona kolejną, w cudzysłów, sztuczną, zamknij cudzysłów, klatkę, która jest jedynie obrazem. Jednak dzięki sztucznej inteligencji na tym obrazie naniesione są wszystkie zmiany w widocznych na ekranie obiektach, trajektorii ich ruchu, w oświetleniu itd., itd. To też nasze oko zupełnie nie widzi różnicy, a sama gra chodzi dużo szybciej, ponieważ nie musi generować każdej klatki z osobna. I teraz pomnóżcie sobie to na tysiące, setki tysięcy i jeszcze więcej w ten sposób przyspieszonych klatek. Także nic dziwnego, że z wykorzystaniem karty GeForce RTX 4070 przy załączonym DLSS 3 gra zachowuje płynność nawet przy odpaleniu jej w najwyższej rozdzielczości i z załączeniem wszystkich dostępnych graficznych bajerów. DLSS 3 to zamknięta technologia NVIDII śmigająca dzięki wykorzystaniu modułów Tensor. Te zawarte są zaś w nowych kartach serii GeForce RTX. Link, gdzie znaleźć kartę, na której ja miałem okazję testować nowego diabełka, znajdziecie w opisie tego filmu.
Tak czy inaczej, moi drodzy, dajcie mi znać, czy materiał się podobał, jakie jeszcze tematy, jacy bohaterowie może, z jakich gier warte byłyby podobnego materiału, tak jak ten tutaj. Chętnie poznam wasze zdanie i a nuż widelec coś tam się nagra w przyszłości na ten temat. Komentarze oczywiście należą do was. Ja odsyłam na koniec na moje social media: Facebook, Instagram, Twitch. Zapraszam serdecznie, chociaż ostatnio mało mnie tam. No ale taki gorący okres, prawda? No, póki co jednak ode mnie to wszystko. Dziękuję pięknie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło.